Witamy po raz kolejny, Izabela Litwin i
Piotr Jankowski.
no chyba będziemy, Piotrze, kontynuować nasze rozważania na temat sytuacji finansowej w Polsce, na temat systemu finansowego w Polsce, głównie w Polsce chyba, tak?
Mhm. Głównie w Polsce.
Może zaczniemy od jakiejś historii, dlaczego tak się stało, dlaczego znaleźliśmy się w takim dołku, bo jesteśmy rzeczywiście w sytuacji trudnej. Kiedy to się zaczęło?
Niektórzy publicyści ekonomiczni bardziej wnikliwi twierdzą, że zaczęło się to w osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym roku, czyli u progu transformacji. Ja tak naprawdę myślę, że to się zaczęło znacznie wcześniej. E,
Dlaczego wcześniej? Jak to wcześniej? Zamysł był wcześniejszy, tak?
to znaczy, nie chciałbym bardzo głęboko wchodzić w historię, ale podam tylko dwa fakty. Jeden z dziewiętnastego, drugi z dwudziestego wieku. Pierwszy, bank emisyjny w Królestwie Polskim w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku, utworzony przez Druckiego Lubeckiego. Wokół w ościennych krajach ogromną rolę już odgrywają prywatni bankierzy, między innymi Rothschildowie. Banki, cała ta inicjatywa ma ogromne powodzenie. Bank ten właśnie emituje suwerenną walutę, jakbyśmy dziś powiedzieli. I wybucha powstanie listopadowe. Finansowane, jeśli chodzi o stronę carską, przez, przez Rothschildów, dla których nie było w interesie oczywiście to, żeby na terenie środkowej Europy powstała instytucja finansowa niezależna od, od y, tworzącego się kartelu prywatnych ban, ba, bankierów.
Teoria spiskowa czy prawda?
Y, Z historią to jest tak, że nie da się nigdy do końca powiedzieć, y, czy, y, który czynnik przeważył. Natomiast na pewno był to jeden z elementów, y, który miał znaczenie istotne, bo rzeczy nie dzieją się przypadkowo. Był taki bank, to jest fakt, i było finansowanie, finansowanie stłumienia powstania listopadowego przez Rothschildów, które zakończyło działalność tego banku. Bankierzy, między innymi tych, o których, ci, o których mówiłem, nie są zainteresowani w tym, żeby powstawały banki, żeby kraje funkcjonowały i na zasadzie suwerennego pieniądza i żeby miały suwerenny pieniądz, który da im niezależność od, od pieniądza kreowanego przez prywatnych, tworzonego przez prywatnych bankierów. Więc można sobie, można się tutaj śmiać z teorii spiskowych, natomiast według mnie ta koincydencja istnieje i, i coś jest, jak to się mówi, na rzeczy.
Istnieje. No w końcu jesteś historykiem.
No tak. E, więc Może gdyby to był pojedynczy fakt w historii, to by można było go zbagatelizować, ale takich przykładów nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie można podawać bardzo wiele podobnych przykładów. I drugi fakt. Mamy lata dwudzieste dwudziestego wieku, okres międzywojenny tak zwany, i reformę Grabskiego i Zdziechowskiego. Zdziechowski kontynuuje to, co zaczął Grabski, nawet poprawia tą reformę, dewaluuje złotówkę. Wtedy mieliśmy do czynienia z parytetem złota, więc wymiana i kurs był bardzo istotny na, na podaż pieniądza w gospodarce. Zdziechowski, o którym mówiłem już poprzednio, że stworzył ideę parytetu, emisji opartej o parytet gospodarczy. I więc Polska wchodzi na drogę suwerennego pieniądza. I co się dzieje? Następuje przewrót majowy, który doprowadza do oczywiście dymisji nie tylko Zdziechowskiego, ale całego rządu i prezydenta demokratycznie wybranego. Fakt bez, bezsprzeczny. Ten kierunek polityki ekonomicznej się zakończył.
No, narażasz się Piłsudczykom.
Ale to są fakty, więc jeśli ktoś pochyli się chwilę nad problematyką monetarną i postara się obiektywnie na to spojrzeć, to powinien to naprawdę zrozumieć. Tym bardziej, że kilka miesięcy później nastąpiła rzecz bardzo ważna, mianowicie po Bartlu, który był premierem pierwszym po zamachu majowym, przez krótki okres premierem jesienią dwudziestego szóstego roku jest Piłsudski. I co Piłsudski robi? Zobowiązuje się, że Polska nie będzie emitować suwerennej waluty. Później to zobowiązanie rządu jest umieszczone w dokumentach i rozporządzeniach prezydenta Mościckiego. I sanacja zaczyna prowadzić politykę przeciwną do tej, którą prowadził Zdziechowski, czyli ograniczenia podaży pieniądza, politykę deflacyjną i monetarystyczną. Dużo można by o tym mówić. Generalnie to był ten sam spór i za czasów Druskiego-Lubeckiego, i za czasów Zdziechowskiego. To był ten sam spór, który prowadzimy dzisiaj. Mówię o tym dlatego, żeby rzucić na to pewien snop światła historycznego, że to jest, to jest, to jest problem i temat, i zagadnienie, które, które jest istotne dla dziejów nie tylko naszego kraju, ale w ogóle całego świata od setek, nawet nie dziesiątków, a setek lat. A co się stało z kolei w końcówce lat osiemdziesiątych? No więc elity Związku Radzieckiego, które zdawały sobie sprawę z bankructwa systemu komunistycznego, Zaczęły się dogadywać już w połowie lat osiemdziesiątych z elitami zachodnimi. Oczywiście w tle była finansjera wielka, która, jak wiemy, sponsorowała rewolucję bolszewicką wcześniej, więc dogadanie się nie było takie trudne. W ślad za tym poszły działania poszczególnych establishmentów, tak zwanych demoludów, również Polski. I była to ogromna okazja dla właśnie międzynarodowej oligarchii finansowej, która trzymała bardzo ściśle kontrolę nad pieniądzem i nad długami publicznymi już od siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy Nixon odszedł od parytetu złota i ten dług publiczny we wszystkich krajach zachodnich zaczął radykalnie rosnąć. I stał się też narzędziem politycznym oczywiście. Otóż mm, była to ogromna okazja dla tych krajów, żeby zdobyć nowe rynki, rynki zbytu i skolonizować yy, kraje, które niewątpliwie okaleczone wychodziły z epoki komunizmu, aczkolwiek też z pewnym dorobkiem materialnym, przemysłowym z drugiej strony. I yy, jaki był zamysł tych elit? Otóż yy, może o tym świadczyć list zachowany w spuściźnie po Michale Falzmanie, który odkrył aferę F O S. List znanego finansisty George'a Sorosa do <clears throat> ówczesnego ministra finansów w rządzie Rakowskiego, Wróblewskiego, w którym przedstawił koncepcję przejęcia dużej części polskiego przemysłu i majątku narodowego przez zadługi.
Narodowego.
E, miała być powołana w myśl tej pierwotnej koncepcji agencja likwidacyjna, proszę zwrócić uwagę na nazwę likwidacyjna, która miała zadługi przejąć to, co wartościowe z majątku narodowego. To był list datowany dosłownie kilka dni przed, przed wyborami czwartego czerwca osiemdziesiąt dziewięć. Później, później oczywiście <clears throat> to wszystko przebiegło troszkę inaczej niż sobie komuniści wymyślili. Był problem z listą krajową, były, były, były różne inne polityczne problemy. W związku z tym powstał rząd Mazowieckiego. Natomiast projekt był kontynuowany, należało tylko przekonać do niego również liderów tak zwanej opozycji, co było bardzo proste. Zresztą opisuję to w swoich wspomnieniach Soros, jak to wszystko przebiegało, jak przyjechał Zak z Liptonem do, do Polski, wcześniejsze też opisuje wcześniejsze działania Fundacji Batorego jeszcze w połowie lat osiemdziesiątych. I potwierdza w swoich wspomnieniach, że koncepcja właśnie polegała na przejęciu majątku, dużej części majątku narodowego, zwłaszcza, zwłaszcza wartościowszej części przemysłu za, za długi. Ta koncepcja była później kontynuowana.
W takiej formie może nie dosłownej, tylko w formie prywatyzacji.
Ale wiesz, jednak mówi się o tym, że te długi, które miała Polska Ludowa, że tak powiem, zostały umorzone. Czy to nieprawda?
Zostały tylko częściowo umorzone przez tak zwany klub paryski, paryski, klub londyński, aczkolwiek są historycy, którzy twierdzą, że można było w ogóle odmówić wtedy spłaty tych długów i to była szansa. E, natomiast zwracam uwagę, że ten dług został spłacony dopiero w dwa tysiące dwunastym roku.
Do końca, tak?
Tak. A warto też w tym momencie po- powiedzieć, że obecne zadłużenie państwa naszego jest mniej więcej dziesięciokrotnie większe jak ówczesne.
No właśnie, to jest też dość ciekawe, prawda?
I generalnie, dlaczego o tym mówię? Bo zaczęliśmy nasze rozmowy od pieniądza dłużnego, czyli od długu, bo pieniądz jest długiem. Dług jest nie tylko pieniądzem, jest narzędziem, jest bronią masowego rażenia, jest, jest yy, można powiedzieć, na współczesnym polu walki, która jest walką głównie ekonomiczną, jest najważniejszym, najważniejszym narzędziem bojowym, najważniejszą bronią. E, I jeśli my jako państwo prowadzimy politykę, która cały czas to zadłużenie pogłębia, to idziemy w bardzo złym kierunku. Idziemy w kierunku y, absolutnego uzależnienia y, od sprzedawania, oddawania poszczególnych kawałków gospodarki narodowej y, i całkowitego ubezwłasnowolnienia, a skończyć się to może tylko na tym niestety, że y, będziemy taką wydmuszką państwa y, z zewnętrznymi oznakami suwerenności, a w środku będzie zupełnie inna treść.
Wiesz, mówisz o długu państwa, prawda? Ale ten dług dzieli się na dług zagraniczny i dług polski, wewnętrzny. Mówi się o długu wewnętrznym. Dług zagraniczny to ja rozumiem, że to jest w stosunku do krajów ościennych, czy nawet dalszych, prawda? Natomiast dług wewnętrzny, czy to jest dług zaciągany w polskich bankach, ale z kapitałem zagranicznym, czy ten dług wewnętrzny rzeczywiście wewnętrzny?
No właśnie pytanie, jak to liczyć, bo z tego, co mi wiadomo, oficjalne statystyki traktują dług zaciągany w bankach zachodnich, które działają, są zarejestrowane i działają jako spółki akcyjne w Polsce, jako dług wewnętrzny. Natomiast według mnie to nie jest dług wewnętrzny, bo to są banki rezydenci, tak zwa, tak, tak zwani, którzy mają matki swoje centrale za granicą. Jeśli my pożyczamy w banku zachodnim, który funkcjonuje na, na bazie prawa polskiego, to według mnie jest to dług zagraniczny. Ja bym tak to widział.
No właśnie, czyli on po prostu jest wyrażony pewnie w złotych, chociaż te, te długi też są nominowane niekiedy.
trzydzieści,
Część długów jest w złotych, część jest w euro, część jest w dolarach.
tak. trzydzieści procent bodaj, mniej więcej trzydzieści procent zadłużenia jest denominowana w walutach obcych, reszta jest w złotówkach.
Ale jeśli bank zachodni funkcjonujący w Polsce pożycza nam złotówki, to według mnie nie ma większego znaczenia, znaczy pożycza rządowi, rządowi złotówki, bo to jest dług, który na, jest tak naprawdę naszym zobowiązaniem wobec centrali tego banku.
Tak. Nie, nie, ja rozumiem, bo po prostu jeżeli my spłacimy w złotych ten dług temu bankowi, prawda, i to spowoduje wzrost jego zysków, a te zyski będą chcieli wytransferować na zachód, to i tak, i tak zażądają od N B P wypłaty w euro, czy też w innej walucie, prawda, więc ten złoty i tak zamieni się w jakąś walutę zewnętrzną.
Tak.
No i, no jak chyba dobrze rozumuję.
Tak, tak. Znaczy generalnie to wydaje mi się, bo domyślam się, do czego zmierzasz, że ten dług zagraniczny jest w istocie większy niż się oficjalnie podaje. Tak wydaje mi się, że była twoja intencja i według mnie tak jest, że ten dług zagraniczny to jest, to jest tak naprawdę, jeśli wziąć pod uwagę banki zagraniczne działające w Polsce, w granicach siedemdziesiąt procent całości być może, albo więcej.
No, no właśnie, bo wiesz, gdybyśmy jako społeczeństwo byli znacznie bogatsi, czyli moglibyśmy oszczędzać w takim rozumieniu, że to my kupowalibyśmy obligacje rządowe, czy my jako społeczeństwo, to bylibyśmy w tej chwili w sytuacji Japonii, która jest zadłużona tylko u swoich obywateli. I zadłużenie u swoich obywateli jest całkowicie bezpieczne, dlatego że obywatele po to posiadają te obligacje, że traktują to jako zabezpieczenie na czarną godzinę. Ta czarna godzina nie nadchodzi, one po prostu są nieruszane. Czy tak rozumuję? Czy...
Przede wszystkim, przede wszystkim wydaje mi się, że zadłużenie u, u własnych obywateli ułatwia taki manewr finansowy, jaki właśnie robi Bank Centralny Japonii, mianowicie skupuje, emituje pieniądze i, i skupuje za te pieniądze wyemitowane dług z rynku wewnętrznego. Czyli krótko mówiąc, obywatele Japonii mogą zamienić obligacje na pieniądz.
No tak, ale wiesz, oni nie...
I, i ten pieniądz, ten pieniądz zostaje na rynku wewnętrznym.
Tak, on, on może... Tak, ale to jest tylko tyle, ile go potrzeba, jak gdyby, dlatego że obywatel, jeżeli nie ma potrzeb bieżących na to, to on po prostu sobie trzyma te obligacje, najwyżej zamienia je na nowe obligacje, tym bardziej, że one są właściwie bardzo nisko oprocentowane, prawda, bo tam jest cały czas deflacja, więc to oprocentowanie nie musi być wysokie.
Tak. Tak.
Więc wydaje mi się, że to jest też jakiś sposób wyjścia z tej sytuacji, ale na to nasze społeczeństwo musi być bogatsze. Czy w ogóle widzisz taką możliwość, żebyśmy byli bogatsi?
Znaczy nie widzę możliwości, żebyśmy byli bogaci i suwerenni w prawdziwym tego słowa znaczeniu, póki nie zmienimy architektury finansowej, dlatego że ja uważam, że sam fakt tego, że nie posiadamy własnego pieniądza, powoduje uszczerbek dla gospodarki co najmniej dwieście miliardów rocznie. To są gigantyczne pieniądze. Przypominam, że program pięćset plus to jest chyba dwadzieścia siedem miliardów, czyli można powiedzieć, że to jest, nie wiem, prawie ośmiokrotność tego programu.
Tak.
To żeby sobie wyobrazić skalę, jakie, ja, ile pieniędzy, ile kapitału tracimy jako kraj. Więc ponosząc taki garb, płacąc taki haracz, nie sposób się rozwijać. Ponadto chciałem zwrócić uwagę jeszcze na fakt następujący. Otóż ta architektura finansowa dłużna ma to do siebie, że dług tylko może rosnąć. I, i że tylko może być gorzej, póki, nie, póki tego nie zastopujemy i nie zmienimy tejże architektury, czy nie wprowadzimy jakiejś równoległej, innej, żeby ją kiedyś tam zastąpić całkowicie. A żeby wytłumaczyć w prosty sposób, na czym to, to polega, no to można użyć metafory, której użył swego czasu pewien ekonomista, mianowicie wyobraźmy sobie, że mamy jednego dostawcę wody, jedną rurę do basenu i tą wodę kupujemy i płacimy, płacimy tąże wodą i płacimy odsetki w wodzie. Krótko mówiąc, jak pożyczymy jakąś ilość wody, musimy się znowu zadłużyć, żeby zapłacić w tej samej wodzie, żeby, żeby zapłacić koszty tejże wody i później to zjawisko się powiela, powiela, multiplikuje i, i ten dług rośnie.
I dług rośnie, światowy dług rośnie.
Tak, i mało tego, że w gigantyczny sposób rośnie, bo nie ma, bo, bo bank nie kreuje pieniądza na odsetki wprost.
Tak.
Pieniądz jest dłużny, więc żeby spłacić odsetki się trzeba generalnie zadłużyć.
Zadłużyć. Mhm.
Oczywiście ktoś może powiedzieć, że jakiś tam jest pieniądz realny na rynku jeszcze. No dobrze, ale ten pieniądz realny jest, ale będzie prędzej czy później wyssany i, i wtedy już tylko będzie można, zadłużając się ponownie, spłacać kolejne odsetki, odsetki od odsetek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ten system powoduje ciągłe zadłużanie się, powiększanie długów w postępie geometrycznym i, i wzrost proporcji. Im dłużej ten, ten cały proceder trwa, tym większy jest procent skumulowanych odsetek w tym globalnym, całościowym długu w stosunku do kapitału.
No i to jest zupełnie wirtualna sytuacja, tak.
Tak, i, i on z, z tego co pamiętam, ktoś takie wyliczenia robił na przykładzie Kanady od siedemdziesiątego pierwszego roku do, nawet nie do lat obecnych, tylko chyba do początku wieku, e, dług publiczny od siedemdziesiątego pierwszego roku. Okazało się, że potem tam tych tam trzydziestu czy czterdziestu latach w tym długu publicznym dziewięćdziesiąt chyba dziewięć prawie procent to były odsetki.
To były odsetki, tak, pamiętam to zestawienie, tak, tak.
Niewiarygodne. Niewiarygodne zupełnie, więc no to właśnie nam grozi i, i niestety polityka obecnego rządu, mimo zewnętrznych oznak i pewnej frazeologii patriotycznej, narodowej, jakby wejść, że tak powiem, w, w trzewia do środka i zobaczyć, co tam jest wewnątrz, to niestety prowadzi do zadłużenia i w zasadzie wszystkie posunięcia rządu, można powiedzieć, mają jedną granicę.
mm, nieprzekraczalną, interes korporacji.
No tak, ale wiesz, mnie się zdaje, że nie ma w tej chwili innej opcji politycznej, która by wygłosiła jakieś inne teorie. Ja myślę, że jeżeli w buty obecnego rządu wejdzie który, którakolwiek partia, to to będzie kontynuowane. Czy ty widzisz jakąś nadzieję?
To znaczy, wydaje mi się, że obecna ekipa kontynuuje ten proces zadłużania społeczeństwa i państwa, i rodzin lepiej niż poprzednicy. Bo poprzednicy to byli tacy według mnie polityczni cinkciarze, którzy tak od przypadku do przypadku coś tam yy, zrobili, mniej lub bardziej dobrego dla kraju, z reguły dla siebie. A obecnie, obecnie wydaje mi się, że to mamy do czynienia już z pewnym przemyślanym planem realizowanym na skalę, można powiedzieć, przemysłową.
No tak, ale no, może, może bym się z tobą i zgodziła, ale wydaje mi się, że ja na razie nie widzę światełka w tunelu, czyli kogoś, kto zmieniłby to, ten stosunek do naszego zadłużania się. Bo to zadłużanie jest nieuchronne, jeżeli nie mamy suwerennego pieniądza.
No,
No tak powiedziałeś, więc właściwie nie ma wyjścia.
no tak.
Posłuchaj.
Tylko jeszcze wejdę w słowo.
Mhm.
To jest możliwe, bo, bo i nawet w obecnej sytuacji politycznej i geopolitycznej, bo weźmy przykład Węgier. Węgry próbują robić realne posunięcia w kierunku suwerennego pieniądza, bo wprawdzie mają też narzucony zakaz finansowania deficytu przez pieniądz wyemitowany przez bank centralny, tym niemniej robią to pośrednio poprzez fundację, którą powołali. Więc, więc da się, można to robić.
A więc spróbujmy tą drogą, jeżeli nie możemy inną. No przecież jesteśmy bratanki. <laughs>
No idźmy tą drogą, tylko że y, nikomu w Polsce na razie do głowy taka droga nie przyszła i w zasadzie y, wszyscy politycy, z jakimi ja miałem do czynienia, e, którzy mogą mieć jakikolwiek wpływ czy przełożenie na, na, na obecną politykę y, rządu, albo tego kompletnie nie rozumieją, w ogóle nie rozumieją kompletnie, czym jest pieniądz, jaka jest jego natura, jakie są konsekwencje funkcjonowania tego systemu, albo są lobbystami bankowymi.
No cóż, myślę, że na tym chyba skończymy nasze spotkanie. Ja proponuję naszym słuchaczom, żeby przemyśleli to wszystko, o czym mówił Piotr. I żeby to był taki, taki materiał do takich pierwszych kroków nowoczesnego myślenia o pieniądzu. I mam nadzieję, że z tego stworzy się jakaś burza mózgów. Zostawiamy to wszystko do przemyśleń naszym widzom. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo za uwagę.